Szanowni Państwo, witam w kolejnej odsłonie porad debetowych. Nazywam się Marta Niejodek i jestem specjalistą do spraw kadr i płac. W dzisiejszym odcinku będę rozbudowywać zagadnienie, jakim są formy zatrudnienia. Przede wszystkim jeśli chodzi o umowy cywilnoprawne, a ściślej mówiąc skupię się na umowie zlecenia oraz umowie o dzieło. Zacznijmy więc od umów zleceń. Umowa zlecenia jest umową tak zwanego starannego działania. Co to oznacza? Jest to inaczej zobowiązanie do wykonywania określonych czynności. Dlatego też mówi się o umowie zlecenie, że ona charakteryzuje się bardzo dużą elastycznością i swobodą co do zakresu wykonywanych prac. Można więc najprościej powiedzieć, że umową zlecenia może być zarówno roznoszenie ulotek, jak i koszenie trawnika. Co ważne, najczęściej stronami umowy zlecenia są osoby fizyczne. Warto to dodać, dlatego że ich status powoduje najczęściej różnorakie obciążenia składkowe bądź podatkowe dla pracodawcy. To oczywiście zależy od wielu zmiennych, które należy zweryfikować przed zawarciem takiej umowy. Warto również uwzględnić przy umowach zlecenia, że podlegają one specyficznym zasadom. Wyróżnię tutaj trzy, które uważam na ten moment najistotniejsze dla pracodawców. Po pierwsze, wynagrodzenie z tytułu umowy zlecenia zawartej na okres dłuższy niż jeden miesiąc powinno być wypłacane przynajmniej raz w miesiącu. Po drugie, wynagrodzenie z umowy zlecenia powinno być określone albo stawką godzinową, albo kwotową. I po trzecie, wypłacona kwota brutto wynagrodzenia podzielona przez ilość godzin wypracowanych usług powinna dawać przynajmniej minimalną stawkę godzinową, która na ten moment wynosi dwadzieścia trzy pięćdziesiąt złotych brutto na godzinę. Te elementy są niebywale ważne, aby pamiętać o tym, żeby umowa zlecenia była właściwie i zawierana, i rozliczana. Nieco inaczej sytuacja ma się w przypadku umów o dzieło, do których teraz przejdę. Umowa o dzieło jest nazwana inaczej umową rezultatu. To również jest zobowiązanie, natomiast do wykonania konkretnego dzieła, czyli posiada jasno określony efekt pracy. Czyli takimi sztandarowymi przykładami umów o dzieło może być napisanie programu komputerowego, stworzenie strony internetowej, czy nawet wykreowanie loga firmy. Warto również Państwa uczulić na to, że nie wszystkie tak naprawdę efekty pracy, które nam wprost wydają się dziełem, mogą nim być. Dlatego warto bardzo dobrze przeanalizować sytuację swojego dziełobiorcy, czy rzeczywiście taka umowa powinna być dziełem. Również chciałam poruszyć kwestię dotyczącą pewnej różnicy pomiędzy umową zlecenia a umową o dzieło. Umowa o dzieło z zasady jest tylko i wyłącznie opodatkowana. Nie posiada składek Z U S. Oczywiście jak od każdej reguły widnieją wyjątki. Tu nie jest inaczej. I wyjątkiem od tej zasady jest zawieranie umowy o dzieło z własnym pracownikiem etatowym, ale to tylko taka moja dygresja.
Natomiast idąc dalej tym torem, jeśli chodzi o opodatkowanie umowy o dzieło, najczęściej to właśnie jest powodem atrakcyjności tej umowy dla wielu pracodawców. Ale niech Was to nie zmyli, dlatego że niejednokrotnie okazuje się, że to, co chcemy, żeby było umową o dzieło, najczęściej nią nie jest. Dlatego proponuję ze swojego doświadczenia, aby za każdym razem takie umowy konsultować z działem kadr i płac, żeby nie popełnić żadnego błędu. Tym bardziej, że w obecnym stanie prawnym bardzo mocno napiętnowane jest przez organy kontroli sprawdzanie, czy umowa rzeczywiście nadaje się na dzieło. Dodatkowo chciałabym jeszcze dodać, że jeśli Państwo mają jakiekolwiek wątpliwości w tym zakresie, to służymy z naszej strony pomocą. Dziękuję bardzo ze swojej strony i zapraszam do śledzenia cyklu porad debetowych, bo jeszcze wiele ciekawych tematów przed nami.